Któregoś dnia kupił gazetę sportową, do której dołączono gadżet, niewielką szmaciankę, popularnie zwaną Zośką. Tak zaczęła się jego przygoda z footbagiem. Dziś jest trzykrotnym mistrzem polskim w tej dyscyplinie i jak sam zapowiada, ambicje ma o wiele większe. Materiał o Marcinie Bujko przygotowała Lucyna Róg.
Footbag jest to e, nowoczesna odmiana Zośki. Zośka była w Polsce znana już dawno, dawno temu. E, chodzą historie, że już przed wojną ludzie grali w Zośkę, kopali tam, nie wiem, głową lalki sobie w kółku i tak dalej. Footbag jest to e, bardziej profesjonalna odmiana tego sportu. E, gramy takim małym woreczkiem, e, jak wcześniej prezentowałem, sami, e, ewentualnie w parach. Prezentujemy swoje umiejętności na zawodach e, w takich konkurencjach jak Open Single Freestyle, trzy trzydzieści, e, Open Net i tym podobne, które polegają na tym, żeby mm, przykładowo naj, najważniejsza z tych konkurencji, Open Single Freestyle, e, ona polega na tym, że dwie minuty musimy zaprezentować swoje umiejętności wyrażone techniką i artystyką. Oceniane one są mniej więcej jak e, łyżwiarstwo figurowe.
Marcin jest studentem trzeciego roku na Wydziale Prawa Uniwersytetu Wrocławskiego. Od sierpnia tego roku także trzykrotnym mistrzem Polski w footbagu i jednym z najlepszych zawodników na świecie w tej dyscyplinie. W naszym kraju footbag rozwija się od kilku lat. Działa tutaj pięć stowarzyszeń, a już wkrótce ma powstać także zrzeszająca je federacja. Wrocław od początku był prężnym ośrodkiem tego sportu. Oprócz Marcina trenuje tu około dziesięciu innych footbagowców. Ostatnio najgłośniej jest jednak o Marcinie, a pewnie będzie jeszcze głośniej, bo wrocławski student ma ambitne plany.
Moje największe marzenie? Myślę, że zdobyć mistrzostwo świata, tak. Najlepiej w przyszłym roku w Kalifornii.
Przed Marcinem teraz weekendowe zawody Wilanów Cup. Trzymamy kciuki.